Oglądasz filmy i seriale, ale nie chcesz płacić pełnej ceny za abonament w popularnych serwisach streamingowych? Nikt z rodziny lub znajomych nie chce się złożyć na wspólną subskrypcję? Możesz skorzystać z Gamsgo. Kupisz tutaj za ułamek ceny abonament na popularne serwisy streamingowe takie jak Netflix, H B O czy nawet ChatGPT, Spotify i wiele więcej. Skorzystaj z linku poniżej i wprowadź kod promocyjny, aby kupić subskrypcję współdzieloną za ułamek ceny. Jeśli chcesz zaoszczędzić, to dobra okazja.
Zatonięcie Titanica to jedna z najbardziej znanych i najbardziej tragicznych katastrof w historii. Po uderzeniu w górę lodową podczas dziewiczego rejsu z Southampton w Anglii do Nowego Jorku w dniu piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku statek zaczął tonąć dziobem i wysłał rozpaczliwy sygnał alarmowy do pobliskich jednostek. pięćdziesiąt osiem mil morskich dalej R M S Carpathia odebrała wezwanie i natychmiast ruszyła pędem w stronę współrzędnych Titanica. Mimo lodowatych warunków dotarła na czas, by uratować siedemset pięć osób, które dryfowały, oraz trzynaście łodzi ratunkowych. Współrzędne nadane przez Titanica były kluczowe, bo pozwoliły odnaleźć ocalałych, a później także wydobyć trzysta dwadzieścia osiem ciał dryfujących na otwartym oceanie. Ale gdy przyszło do znalezienia samego statku, użycie tych samych współrzędnych okazało się dużo większym wyzwaniem. Tak wielkim, że nikt nie znałby miejsca spoczynku Titanica przez kolejne siedemdziesiąt trzy lata. Oglądaj do samego końca, aby poznać szokujące szczegóły. A jeśli zostawisz łapkę w górę i napiszesz komentarz Titanic, to przypnę ci serduszko. Poszukiwania Titanica zaczęły się niemal natychmiast po jego zatonięciu. Skoro zapisano jego ostatnią znaną pozycję, ludzie szybko zaczęli planować, jak wydobyć wrak na powierzchnię, mimo że nikt nie wiedział dokładnie, gdzie on leży ani w jakim jest stanie. Tyle, że większość planów nie zaszła daleko. W tamtym czasie nurkowie w ciężkich skafandrach z metalowym hełmem mogli schodzić najwyżej na głębokość około dziewięćdziesięciu metrów. Dotarcie choćby w pobliże głębokości, na której spoczywa Titanic, gdzie ciśnienie przekracza sześć tysięcy funtów na cal kwadratowy, czyniło cały pomysł niewykonalnym. W kolejnych latach pojawiło się kilka propozycji akcji wydobywczej, ale każda trafiała na poważne przeszkody. Następne dekady przyniosły wręcz absurdalne pomysły, na przykład użycie elektromagnesów przymocowanych do okrętu podwodnego, które miałyby zostać nieodparcie przyciągnięte do stalowego kadłuba Titanica. Inni proponowali podniesienie wraku przez wypełnienie kadłuba piłeczkami ping-pongowymi albo przez zamknięcie całego wraku w górze lodowej.
Ironia, wiem. Te koncepcje szybko odrzucono jako niepraktyczne. Nawet gdyby dało się je zrealizować, dokładna lokalizacja wraku wciąż pozostawała nieznana. Ponad cztery dekady później, wraz z dużymi postępami technologicznymi, takimi jak rozwój okrętów podwodnych i sonaru, próby odnalezienia wraku Titanica odżyły. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku Risdon Bisley, założyciel firmy zajmującej się ratownictwem i wydobyciem morskim, poprowadził wyprawę w poszukiwaniu statku. Zaczął od zrzucania dynamitu, który eksplodował i wytwarzał fale dźwiękowe, czyli echo. To echo mogło być potem wykrywane przez urządzenia sonarowe, w nadziei, że uda się zmapować dno oceanu i namierzyć położenie wraku. Jak na tamte czasy było to podejście pomysłowe, ale okazało się zbyt prymitywne, by przynieść sukces. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, dwadzieścia pięć lat po nieudanej wyprawie Bisleya, Robert Ballard, geolog morski z Woods Hole Oceanographic Institution, który od dawna interesował się odnalezieniem Titanica, postanowił podjąć wyzwanie. Po założeniu firmy Seonics International wraz z osobami finansującymi jego wizję, Ballard rozpoczął pierwszą próbę. Użył statku wiertniczego wyposażonego w sonar oraz kamery zamontowane na rurze wiertniczej, która mogła podnosić obiekty z dna za pomocą zdalnie sterowanego chwytaka. Niestety misja zakończyła się porażką, gdy rura wiertnicza pękła, wysyłając na dno oceanu trzy tysiące stóp rury oraz sprzęt elektroniczny o wartości sześciuset tysięcy dolarów. Kilka lat później pewien Teksańczyk, Jack Grimm, ekscentryczny magnat naftowy, postanowił spróbować szczęścia w odnalezieniu Titanica. Grimm bez wątpienia był jedną z najbardziej barwnych postaci w całej historii poszukiwań zaginionego statku. Dorobił się sam i wcześniej finansował wyprawy w poszukiwaniu Arki Noego, potwora z Loch Ness, a nawet Wielkiej Stopy. Nic więc dziwnego, że ogłosił ambitny cel odnalezienia legendarnego Titanica. Zdeterminowany, żeby znaleźć wrak, Grimm zapewnił sobie sponsorów wśród znajomych, z którymi grywał w pokera. Zdobył też naukowe wsparcie Uniwersytetu Columbia, przekazując trzysta trzydzieści tysięcy dolarów na zakup sonaru szerokiego przemiatania w zamian za pięć lat dostępu do sprzętu i pomoc techników. Znany z nietypowego charakteru, Grimm zaszokował zespół naukowców, gdy przywiózł na pokład małpkę o imieniu Titan, rzekomo wyszkoloną tak, by wskazywać palcem miejsce na mapie, gdzie według niej powinien znajdować się Titanic. Naukowców to wcale nie rozbawiło i postawili Grimmowi ultimatum.
Albo małpa, albo my. Grimm początkowo nie chciał rozstawać się z Titanem, ale w końcu ustąpił, dzięki czemu wyprawa mogła trwać dalej, a zespół naukowy pozostał w komplecie. W dniu siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Grimm i jego ekipa wyruszyli z Port Everglades na Florydzie w stronę ostatniej znanej pozycji Titanica. To były dokładnie współrzędne z ostatniego sygnału S O S statku, wysłanego jeszcze przed zatonięciem o godzinie drugiej dwadzieścia w nocy. Nawet mając te współrzędne, Grimm i jego ludzie musieli jednak mocno poszerzyć obszar poszukiwań. Sygnał alarmowy nadano dwie godziny przed tym, jak statek całkowicie zniknął pod wodą, więc w tym czasie Titanic mógł dryfować, a dodatkowo mogły go spychać silne prądy oceaniczne. Co więcej, tej nocy, gdy Titanic tonął, prądy w tej części północnego Atlantyku przesuwały się na południe. Sama góra lodowa, która uderzyła w statek, również była niesiona na południe przez prąd labradorski, płynący z rejonu Grenlandii już od lat. W efekcie odnalezienie wraku okazało się dużo bardziej złożone niż początkowo zakładano i wymagało przeszukania znacznie większego obszaru. Grimm i jego zespół rozpoczęli poszukiwania od opuszczenia do oceanu sonaru bocznego podczepionego do kabla. Ten sonar miał być holowany tuż nad dnem, wysyłając impulsy akustyczne na obie strony, żeby szybko mapować duże połacie i wyłapywać nietypowe kształty albo nieregularności. Gdy wykrywano anomalie, używano magnetometru na pokładzie, by sprawdzić, czy obiekt jest metaliczny, co sugerowałoby wytwór człowieka, czy to tylko naturalna struktura dna. Żeby dokładnie śledzić pozycję urządzeń, rozstawiano też transpondery monitorujące ruch sonaru, dzięki czemu można było oznaczać interesujące miejsca precyzyjnymi współrzędnymi. Mimo szeroko zakrojonych działań wyprawa Grimma z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku napotkała poważne problemy. Niemal trzy tygodnie poszukiwań w ciągle złej pogodzie w lipcu i sierpniu nie dały żadnych rezultatów. Łącznie zespół zdołał przeskanować około pięciuset mil kwadratowych i wskazać kilka potencjalnych celów, ale żaden nie okazał się wrakiem. Gdy poszukiwania nadal nie przynosiły efektu, Grimm i jego ludzie zaczęli podważać dokładność ostatnich zgłoszonych współrzędnych Titanica. Przeanalizowali zdarzenia po katastrofie, zwłaszcza miejsce, w którym uratowano ocalałych, kilka mil na wschód od współrzędnych sygnału alarmowego. Ta rozbieżność doprowadziła do teorii, że podana pozycja statku mogła być błędna, co rodziło pytanie, czy Carpathia trafiła na szalupy bardziej przez przypadek, niż dzięki celowemu kursowi wyznaczonemu na podstawie sygnału.
W efekcie Grimm i jego zespół poszerzyli obszar poszukiwań podczas kolejnej wyprawy, tak aby uwzględnić dryf wywołany prądami oceanicznymi po ostatnim sygnale alarmowym Titanica. Mieli też lepszą technologię, w tym bardziej zaawansowany sonar głębokowodny Scripps Deep Tow, więc czuli się pewnie, że tym razem zlokalizują wrak. Mimo złej pogody i awarii sprzętu, poszukiwania trwały dalej. trzynaście z czternastu przeskanowanych obszarów okazało się po prostu naturalnymi formacjami dna oceanu. Ostatniego dnia, gdy czas się kończył, zespół postanowił podjąć jeszcze jedną próbę, tym razem używając filmu cyfrowego. Kamerę zamontowano na saniach i przeciągano tuż nad dnem morskim. Kiedy zaczęli przeglądać nagranie, na ekranie pojawił się dziwny kształt. Przy dokładniejszym oglądzie tajemniczy obiekt zaczął przypominać śrubę napędową. Wreszcie po kilku nieudanych poszukiwaniach Grimm uwierzył, że znalazł fragment Titanica. Jednak dokładnie w chwili, gdy szykowali się, by zbadać to dokładniej, nadszedł czas powrotu do domu. Wciąż nie mieli pewności, czy trafili na wrak, czy tylko na kolejną anomalię. Zdeterminowany, by się nie poddać, Grimm przygotował trzecią wyprawę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Skupiony na sprawdzeniu obiektu przypominającego śrubę, zespół bardzo dokładnie zaplanował misję i zabrał sprzęt, który od ich poprzedniej próby wyraźnie się rozwinął, dzięki czemu mogli robić ostrzejsze i bardziej szczegółowe zdjęcia dna oceanu. Jednak po długich poszukiwaniach obiektu przypominającego śrubę nigdy już nie zobaczono. Minęło siedemdziesiąt lat od zatonięcia Titanica, a wraku wciąż nie odnaleziono. Choć Jack Grimm nie zdołał trafić na wrak, jego wyprawy przyniosły inny efekt. Dość szczegółowe mapowanie obszaru, na którym statek zatonął. Kiedy trzecia ekspedycja Grimma zakończyła się bez rezultatów w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, Ballard, nie zrażając się, przygotował kolejną próbę. Tym razem zwrócił się do przedstawicieli marynarki wojennej z prośbą o sfinansowanie technologii robotycznych pojazdów podwodnych, których potrzebował, by znaleźć Titanica. Marynarka była zainteresowana tą technologią, ale głównie dlatego, że chciała odnaleźć dwa zatopione okręty podwodne z czasów zimnej wojny, U S S Thresher oraz U S S Scorpion. Dla Ballarda była to idealna okazja, bo uważano, że Titanic spoczywa gdzieś pomiędzy tymi dwoma wrakami marynarki.
Ostatecznie U S Navy zgodziła się wesprzeć jego projekt nowego zdalnie sterowanego pojazdu o nazwie Argo. Argo było holowanymi saniami zdolnymi do pracy na głębokościach do sześciu tysięcy metrów. Wyposażono je w sonar, kamery oraz oświetlenie, by rejestrowało zarówno szerokie ujęcia, jak i szczegółowe obrazy. Marynarka zlecała Ballardowi i jego zespołowi miesięczne misje, których celem było utrzymanie systemu Argo w pełnej sprawności. W zamian Ballard mógł wykorzystać pozostały czas na poszukiwania Titanica, co jednocześnie służyło jako test sprzętu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku marynarka zleciła mu odnalezienie zatopionych atomowych okrętów podwodnych U S S Thresher i U S S Scorpion na północnym Atlantyku. Jego zespół nie tylko je odnalazł, ale też dokonał ważnego odkrycia, które mogło pomóc w poszukiwaniach Titanica. Gdy okręty podwodne toną, szczątki rozrzucają się na dużym obszarze, a lżejsze elementy są znoszone dalej przez prądy, tworząc pole szczątków, po którym można dojść do głównej części wraku. Po zlokalizowaniu dwóch zatopionych okrętów podwodnych marynarka ponownie zatrudniła Ballarda i jego zespół w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, tym razem do drugiej ekspedycji mapującej wrak U S S Scorpion, zostawiając im potem tylko dwanaście dni na poszukiwania Titanica. Ponieważ wcześniejsze próby odnalezienia Titanica trwały ponad czterdzieści dni i kończyły się bez sukcesu, Ballard szukał dodatkowego wsparcia i nawiązał współpracę z francuską agencją oceanograficzną, którą kierował Jean-Louis Miquel. Agencja opracowała sonar boczny o wysokiej rozdzielczości, a plan zakładał, że Miquel i jego zespół będą nim wskazywać potencjalne cele metodą koszenia trawnika, a potem Amerykanie sprawdzą te miejsca, wykorzystując film i Argo. Od dnia piątego lipca do dnia dwunastego sierpnia francuska jednostka systematycznie przeszukała obszar stu pięćdziesięciu mil kwadratowych, ale niczego nie znalazła. Ballard uznał, że samo użycie sonaru do znalezienia wraku Titanka raczej nie zadziała. Zamiast tego postanowił skupić się na polu szczątków, korzystając z wniosków z poszukiwań zatopionych okrętów podwodnych. W przeciwieństwie do sonaru, który nie potrafi odróżnić ludzkich szczątków konstrukcji od naturalnych obiektów, kamery Argo mogły to zrobić. Pole szczątków było też dużo większym celem do uchwycenia przez Argo niż sam wrak. Nowa strategia polegała na holowaniu Argo nad dnem oceanu przez całą dobę, siedem dni w tygodniu, przy zmianach badaczy, którzy na bieżąco analizowali obraz z kamer.
Przez kilka tygodni Argo rejestrowało wyłącznie naturalne formacje dna. Gdy termin dwunastu dni zbliżał się niebezpiecznie, zespołowi zaczynało brakować czasu. Wtedy obiekty na obrazie na żywo zaczęły coraz bardziej przypominać wytwory człowieka, a nie naturalne struktury dna. Gdy Argo podążało wzdłuż śladu szczątków, pojawił się większy obiekt. Zespół natychmiast rozpoznał jego kształt. Pasował do fotografii statku, które wcześniej dokładnie studiowali. Argo właśnie minęło jeden z kotłów Titanica. W dniu pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, po siedemdziesięciu trzech latach poszukiwań, wrak Titanica został wreszcie odnaleziony. Jego dokładna lokalizacja znajdowała się około piętnastu mil od miejsca, z którego Titanic nadał sygnał alarmowy zanim... Następnego dnia zespół wrócił w okolice miejsca, gdzie znaleziono kocioł i odkrył również rufę Titanica, około dwóch tysięcy stóp dalej. Odnaleziono też dziób statku, co potwierdziło teorię przytaczaną przez świadków, że Titanic pękł na dwie części jeszcze przed zatonięciem. Nagrania pokazały, że dziób zachował się w całości, a nazwa Titanic była nadal ledwo widoczna na kadłubie. Podczas dalszej eksploracji zespół natrafił na wiele artefaktów rozrzuconych wokół miejsca katastrofy. Były tam przedmioty osobiste, na przykład buty i fragmenty ubrań. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Robert Ballard oraz Woods Hole Oceanographic Institution wrócili do Titanica. Ta wyprawa była pierwszą oficjalną eksploracją statku z użyciem załogowego batyskafu Alvin oraz uwiązanego zdalnie sterowanego pojazdu o nazwie Jason Junior. W trakcie jedenastu zejść Ballard nagrał wiele godzin materiału wideo i wykonał ponad pięćdziesiąt siedem tysięcy zdjęć Titanica spoczywającego na dnie oceanu. Podczas części zejść używano Jasona Juniora do oględzin z bliska, w tym w szczególnie pamiętnym momencie, gdy wprowadzono go do wielkiej klatki schodowej, gdzie kryształowy żyrandol wciąż wisiał nad pokładem. Oprócz samego badania wraku, w kolejnych latach różne zespoły prowadziły działania wydobywcze i na powierzchnię trafiło wiele przedmiotów. Rzeczy osobiste, fragmenty statku oraz obiekty z luksusowych wnętrz Titanica. Te artefakty pokazywano na rozmaitych wystawach na całym świecie, co ponownie przyciągnęło uwagę ludzi do tragicznej historii statku. Między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym rokiem R M S Titanic Incorporated przeprowadziła serię ekspedycji, podczas których wydobyto ponad cztery tysiące przedmiotów. Podczas wyprawy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zespół projektu Big Piece w kontrowersyjny sposób próbował podnieść duży fragment zewnętrznego kadłuba Titanica. Ten element ważył dwadzieścia ton i miał wymiary piętnaście na dwadzieścia pięć stóp, czyli około cztery i pół metra na około siedem i pół metra. Obejmował część ściany z dwóch kabin pierwszej klasy na pokładzie C i sięgał w dół do pokładu D. Sekcja miała cztery bulaje, z czego w trzech nadal znajdowało się szkło. Uważano, że fragment oderwał się albo w trakcie zatonięcia, albo w chwili uderzenia wraku o dno. Próba wydobycia Big Piece w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przerodziła się w medialne widowisko, bo pasażerowie statku wycieczkowego płacili po pięć tysięcy dolarów, żeby to oglądać. Na głębokość dwunastu tysięcy stóp, czyli około trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu metrów, opuszczono specjalne worki i przymocowano je do tej sekcji kadłuba. Później wypełniono worki olejem napędowym, co sprawiło, że worki i sam fragment zaczęły wypływać ku powierzchni. Jednak próba zakończyła się katastrofą, gdy ciężka pogoda doprowadziła do pęknięcia lin, a element spadł z powrotem na dno, na głębokość około trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu metrów. Skuteczne wydobycie nastąpiło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a fragment później pokazano w hotelu Luxor w Las Vegas. Podnoszenie Big Piece spotkało się z ostrą krytyką ze strony archeologów morskich, historyków i naukowców, którzy uznali to za chwyt reklamowy, a niektórzy porównywali to nawet do rabowania grobów. W kolejnych latach uruchamiano następne misje, żeby dalej badać Titanica. Zespoły badaczy i historyków chciały lepiej zrozumieć konstrukcję statku, przebieg wydarzeń prowadzących do zatonięcia oraz życie osób znajdujących się na pokładzie. Z czasem stało się jasne, że wrak niszczeje w alarmującym tempie. Surowe warunki głębokiego oceanu połączone z nieustannym rozrostem bakterii zjadających żelazo stanowiły poważne zagrożenie dla zachowania konstrukcji. Nowsze wizyty przy wraku ujawniły jeszcze więcej o projekcie i budowie Titanica. Zaawansowane techniki obrazowania pozwoliły badaczom tworzyć szczegółowe modele trójwymiarowe wraku, dając wgląd w jego stabilność oraz skalę postępującego rozpadu. Takie modele są bardzo cennym narzędziem dla przyszłych działań ochronnych, bo pomagają opracowywać strategię zachowania wraku, który nadal ulega degradacji.
W setną rocznicę katastrofy, czternastego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku, wrak Titanica stał się obiektem kwalifikującym się do ochrony na mocy konwencji UNESCO z dwa tysiące pierwszego roku dotyczącej ochrony podwodnego dziedzictwa kulturowego. Wiele osób zastanawia się, czy kolejne zejścia do wraku w ogóle powinny mieć miejsce, wskazując, że Titanic powinien pozostać nietknięty, bo jest poważnym morskim cmentarzyskiem, w którym wciąż spoczywają szczątki tych, którzy zginęli w tragedii. A po incydencie z batyskafem OceanGate Titan w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w którym zginęło wszystkich pięciu pasażerów na pokładzie, wiele osób jeszcze mocniej powtórzyło ten pogląd.